Wczoraj, to jest 28 listopada 2012 roku, minęła 134. rocznica założenia i nieprzerwanej działalności w historii Uniwersytetu Męskiego Krakowskiego Chóru Akademickiego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Chóru, jak powiedziałem, męskiego, najstarszego chóru w Polsce i jednego z najstarszych w Europie. A zatem od wczoraj chór tenże rozpoczął 135. rok swojej działalności w środowisku akademickim Krakowa, Polski i Europy. A zatem w imieniu chórzystów KHA UJ oraz jego dyrygenta ogłaszam niniejszym oficjalne rozpoczęcie roku jubileuszowego Krakowskiego Chóru Akademickiego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Serdecznie gratulujemy.
Po śniegu, coraz ku dzikszej krainie leci kibitka jako wiatr w pustynię. I oczy moje jako dwa sokoły nad oceanem nieprzejrzanym krążą. Porwane burzą do lądu nie zdążą.
A widzę obce pod sobą żywioły. Nie mają kędy spocząć, skrzydła zwinąć, w dół patrzą, czując, że tam muszą zginąć. Oko nie spotka ni miasta, ni góry, żadnych pomników ludzi, ni natury. Ziemia tak pusta, tak niezaludniona, jak gdyby wczoraj wieczorem stworzona.
Nie noszą nam pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa, za naszą Polskę idą w bój. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, któraś wiodła jak bór po mruku w ducha ziemi, więc kutego zbroi szereg, prowadź nocne drogi jego wnuków, byśmy milcząc umieli umierać. Któraś była muzyki deszczem, a przejrzysta jak świt i płomień, daj nam usta jak obłoki Niebieskie, które czyste pod toczącym się gromem, która ziemi się uczyłaś przy Bogu, w której ziemia jak niebo się stała, daj nam z ognia Twego pasji ostrogi, ale włóż je na człowiecze ciała.
Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą, ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń! Trzeba krwi! Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Obca broń ich też nie przekreśli. Ale krwi nie odmówi nikt. Wysączymy ją z piersi i z pieśni.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy wbiłem polską krew. Po tych makach się żołnierz i giną, lecz silniejszy od śmierci był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi. Godzina pomsty mija, za zbrodnię, mękę i krew. Do broni Jezus Maryja, żołnierski woła na zew. Do broni Jezus Maryja, żołnierski woła na zew. Byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa.
Pieśnią pociąg krwawą runą. Armio Krajowa, zimny ogień, granat pod podłogą, łańcuch co dzień spajany od nowa. Zbrojne kroki niosą leśną Krajowa. Armio Krajowa, Armio Krajowa, Armio Krajowa.
Szedł z gliszczami Podwala, Piwnej, Świętojańskiej i rosły przed nim nowe stacje męki pańskiej. Szedł z gliszczami Śródmieścia, Woli i Ochoty i próżno szukał kresu warszawskiej Golgoty. I próżno szukał ludzi pośród pogorzeli. Nie ma ludzi w tym mieście, wszak wszyscy posnęli.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Było ciemno, więc nie mogłem stwierdzić zgonu. Pomyliły się epoki czy stulecia. Było ciemno? Może to Mickiewicz jaki, bo tak zgrabnie romantyczną wiarę krzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś plótł, że zachód z nad planety spada i gromem przecieka. Ale skąd by? Skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś tu jeszcze może czekać? Dzisiaj w głowach nie ma Norwidy, filozofia okej widły, więc strzelić
Ten głos, ten głos, ten głos, ten głos!
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, henna Piasta, Kraka, Lecha.
Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Wtedy,
kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.